Hej, witajcie, powracam do Was znowu z tematycznymi filmikami, bo zaczął się tydzień temu kurs i teraz w weekend przerabialiśmy pierwszy temat, to był temat szkoła, to znaczy, że teraz co dwa tygodnie będzie pojawiał się filmik z nowym tematem. Pierwsza lekcja to będzie bardziej teoria, czyli tak jak teraz będę podawać słówka, które będą Wam potrzebne za tydzień, zarówno na lekcji, jak i w filmiku, powiedzmy w powtórce. Będzie to powtórka dialogów, które prowadzimy, prowadzić będziemy na, na lekcji, czyli dzisiaj słówka, a za tydzień dialogi, rozmówki związane z tym tematem. Tematów będzie osiem, na, na ten kurs naszykowany jest, tak jak ostatnio, osiem tematów, między innymi w banku, fryzjera, um, openbaar vervoer, czyli e, komunikacja miejska, jak zamówić bilet i tak dalej. E, pod koniec też będzie rozmowa kwalifikacyjna i list motywacyjny, jak napisać. Także o tym z czasem też będą filmiki. Dzisiaj przedstawię Wam kilka wyrazów, nie wszystkie, które mieliśmy na lekcji, tylko te takie najważniejsze i może te, które były trochę trudne z wymowy. Pokażę Wam tak, aby osoby, które chodzą na kurs, mogły też sobie poćwiczyć jeszcze wymowę. Goed, pierwszy taki wyraz, de leraar. Leraar to jest... Um, ja, właśnie, nie będę mówić od razu po polsku, tylko niektóre wyrazy będę opisywać po holendersku dla osób, które już trochę znają holenderski. De leraar is iemand die les geeft, hè, op school. En um, leraar is dus een man en lerares is een vrouw. Lerares is dan een vrouw. Ja, dus leraar een man die les geeft, czyli mężczyzna, który daje lekcję. Leraar nauczyciel, lerares to jest nauczycielka. Leraar en de lerares. De volgende, tutaj w skrócie tylko jeszcze napiszę, to jest krótki wyraz de les. De les to jest lekcja, de les, a bijles natomiast, bijles, bij betekent, hè, je wilt iets extra, je wilt iets erbij. Zoals ik in de les al zei, tak jak już podczas lekcji mówiłam, je drinkt koffie en je wilt koekje bij. I chcesz do tego, pijesz kawę, chcesz do tego ciastko. Bij to jest coś do czegoś, tak, dodatkowo. Bijles, eh, extra les, ja, bijles, korepetycja, dodatkowa lekcja. Volgende is, um, ha, ik heb geen uh, papiertje hier, nie wzięłam sobie żadnego, żadnej ściereczki, no ja. E, volgende is aandacht. De aandacht. De aandacht, moeilijk woord, aandacht. Nou ja, niet om uit te spreken, nie do wymowy, ale znaczenie aandacht. Um, jouw kindje, jouw kindje heeft moeite met, uh, met Nederlands of met ander vak. Vak to jest przedmiot, e, czyli dziecko ma trudność z jakimś przedmiotem, w jakimś przedmiocie. Jij moet extra aandacht besteden. Dat betekent, jij moet extra oefenen met jouw kindje.
Aandacht besteden znaczy poświęcić uwagę. Aandacht to jest uwaga, a besteden poświęcać. Albo na przykład poświęcać czas. Besteden, nie? Nie chodzi tutaj o to, że ding, ding, święci ksiądz e, mieszkanie czy coś, dom, tylko besteden, poświęcić czas, poświęcić uwagę, poświęcić chwilę na coś. A aandacht, właśnie tutaj chodzi o uwagę, nie w sensie uwaga, teraz mówię coś ważnego, albo uwaga do dzienniczka, tylko właśnie aandacht besteden, żeby poświęcić uwagę dziecku na coś. En dan de volgende, ouderavond, de ouderavond. Ouder, hè, dat is mama of papa. En avond, hè, avond, het is donker, het is avond, avond to wieczór. Ouder, mama of papa, czyli ouder to jest rodzic. Ouderavond to jest wywiadówka. He, gra w skojarzeniach, można to pokojarzyć wieczór dla rodziców, tak? Nie dość, że bez dzieci, to jeszcze się dowiesz wszystko na ich temat. Wywiadówka, ja? Ouderavond, wieczór rodziców. Dosłownie przetłumaczone, chodzi o wywiadówkę, ouderavond. En uh, volgende, wat hebben wij hier? Cijferlijst. Um, het cijfer to jest cyfra i cijfer też znaczy ocena w szkole. A lijst to jest lista, więc cijferlijst to będzie lista ocen, świadectwo. Pamiętajcie, C jako S wymawiamy, więc jest S i J jako I, więc cijferlijst, nie cyfer, ja? Cijfer. Cyfra, ocena w szkole. En dan, hele moeilijke, bardzo trudny wyraz. De conciërge. Oh. Nie die, tylko de. De conciërge. Um, zapisujemy to tak. Conciërge is een man op school. En hij geeft geen les, is geen leraar. Hij heeft heel veel sleutels. Ja, man op school met heel veel sleutels. Sleutels to klucze. Mężczyzna w szkole, nie nauczyciel, ma bardzo dużo kluczy. Conciërge, woźny. Um, dan hebben wij nog ontwikkeling. Um, ontwikkeling, de ontwikkeling. Ontwikkeling. Ontwikkeling betekent, jij wilt meer leren. Hè? Jij wilt, jij hebt een ander doel. Of ja, niet ander, maar hoger doel. Jij wilt meer leren, meer bereiken. Chcesz więcej osiągnąć, chcesz się więcej uczyć. Ontwikkeling to jest rozwój. Je wilt ontwikkelen, zich ontwikkelen, rozwinąć się. Ontwikkeling, rozwój. Taalontwikkeling na przykład to będzie tak rozwój eh, na przykład holenderskiego. Taal to jest język obcy. Pytasz się w szkole nauczycielki, jak sobie moje dziecko radzi tam w językach, tak? Jak się rozwija, czy jest jakiś postęp w, w holenderskim. Bo głównie właśnie będzie e, za tydzień rozmówki, e, tak, ty jako rodzic idziesz do szkoły zapytać się, jak sobie dziecko radzi w szkole. Ostatni taki wyraz, nie z listy, ale ostatni, który Wam podam, bo będą najbardziej potrzebne za tydzień w rozmówkach, to de aanwezigheid. Aanwezigheid.
De aanwezigheid. Zaraz do tego powrócę. Najpierw skreślę to, bo to już nie będzie i to, bo teraz nam powstaje z tego przymiotnik. Aanwezigheid betekent iemand is hier. He, op, in de klas. He, iemand, oh, Jantje aanwezig, goed zo. Oh, waar is Pietje? Pietje is thuis. Pietje is afwezig. Ja, aanwezig en afwezig. Aanwezig, jij bent er wel. Afwezig, jij bent er niet. Jij bent ziek, jij bent niet op school. Czyli aanwezig, obecny, afwezig, nieobecny. A co było z tym heid w takim razie przed chwilą? Tutaj już dodam rodzajniki, bo to już będą rzeczowniki, wtedy nie przymiotniki. Aanwezigheid. Jak mamy heid końcówkę, to jest właśnie zawsze po polsku ta, to jak mamy ność końcówkę, czyli obecność. Aanwezig, obecny, aanwezigheid, obecność. Heid. Tak? Afwezig, nieobecny, afwezigheid, nieobecność. Tak samo na przykład mamy wyraz moeilijk, trudne, moeilijkheid, trudność. Heid, końcówka to jest ta tość, ność i tak dalej. Um, goed. Co jeszcze do, do aanwezig i do afwezig, to Wam tutaj jeszcze powiem, o czym wspominałam na lekcji, żeby Wam to jeszcze powtórzyć i utrwalić. Jak mamy aan, czy to jest jakiś, tak, czy to jest jakiś rzeczownik, czy to jest czasownik, obojętnie, jak mamy aan i chcemy potem przeciwieństwo tego dać, tak jak tutaj jest obecny, nieobecny, to przeciwieństwo aan będzie zawsze af albo uit. Nie? Aan jest zawsze czegoś na więcej, na czegoś na plus, a af jest czegoś mniej. Przykład licht aan, zapalamy światło, licht uit, gasimy światło. Jas aan, zakładamy kurtkę, jas uit, ściągamy kurtkę, ja? Aanwezig jest jedna osoba więcej, ja? Meer. En afwezig jedna osoba mniej. Um, afwezig, ja? Minder, mniej. Goed, ik kijk op mijn hand, is een beetje vies. Kijk eens, een beetje vies, een um, beetje zwart, zwarte Piet ben ik nou. Het is al, het is al <laughs> geweest, Sinterklaas. Ik kan snel een filmpje afmaken. Kończę filmik. Widzimy się w czwartek w filmiku, a za tydzień znowu nagram filmik właśnie z powtórką z lekcji e, dla kursantów, no i też dla, dla reszty, co oglądacie zawsze, czegoś się tam dowiecie. Właśnie będą rozmówki w szkole typu e, zebranie rodziców, e, na co mam poświęcić jeszcze uwagę, e, dzwoni nauczycielka ze skargą na dziecko, dziecko jest chore, musisz zameldować, znaczy zgłosić chorobowe, takie tam. Um, goed, dus tot volgende week. Succes met leren. Als jullie vragen hebben, je weet het, je mag altijd mailen of op Facebook, hè, laten weten. Nou, tot de volgende keer. Doei!